Jest połowa lat dziewięćdziesiątych, a zbudowany przez Mariana Dziurowicza G K S Katowice przeżywa swoje najlepsze chwile.
Że grałem w G K S-ie Katowice trzy i pół roku. No, no, powiem szczerze, że przejście z Hutnika do, do Katowic to jak wyjazd na zachód, bo tak, takie były różnice w premiowaniu, w wyjazdach meczowych, no i przede wszystkim puchary. To było coś takiego, co, co człowiek nie zapomni do końca życia, bo to były fajne chwile.
I choć dwie dekady to szmat czasu, to pewni ludzie się nie zmieniają. Orest Lenczyk już wtedy był nestorem polskich trenerów.
Dużo mówi się o ewentualnym przyjściu Jana Furtoka do drużyny. Czy widziałby pan go w swoim zespole?
Jak będzie w formie, to na pewno. Na razie na ten temat nie mogę się wypowiadać autorytatywnie, ponieważ jest to na razie embrion.
W szóstej kolejce sezonu dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć G K S podejmował Beniaminka Amikę Wronki z młodym Pawłem Kryszałowiczem w składzie i z legendą polskiego futbolu na ławce trenerskiej.
Przedstawiać właściwie trzeba legenda, historia polskiej piłki nożnej Grzegorz Lato.
Jako asystenta na to spotkanie wyznaczono młodego, nieznanego szerszej publiczności arbitra. W pierwszej połowie groźniejsze sytuacje stwarzali katowiczanie i kiedy wydawało się, że gol dla G K S-u jest tylko kwestią czasu, zabójczą kontrę wyprowadzili goście.
Kryszałowicz do Bugaja, Bugaj w polu karnym przed nim tylko Węgrzyn, Bugaj mocno strzela, jeden zero dla Amiki.
Tak gra zespół z Wronek.
Kapitalna akcja piłkarzy Grzegorza Laty. Jeszcze raz ta sama sytuacja.
Wronek z tą drużyną.
Pole karne, piętnasty metr, mimo asysty Węgrzyna, mimo wydawało się nieźle ustawionego Jojki. Nieuchronnie posłana piłka do bramki Katowic.
Radość strzelca nie trwała długo. Jeszcze przed przerwą pan Kazimierz pokazał młodemu miejsce w szeregu. A trener Lato ochoczo zagrzewał swojego zawodnika do powrotu na boisko.
Nie rób, że mu nie jest jak Nie może, nie może, czekaj, rękę do sędziego krzyku.
Druga połowa to już popis gry w wykonaniu Gieksy.
I pole karne to musi wejść, tak jest. Zdzisław Strojek, jeden do jednego, pięćdziesiąta ósma minuta spotkania. Piękna akcja.
Najpierw Zdzisław Strojek wyrównał, a chwilę później Grzegorz Pawłuszek zapewnił gospodarzom trzy punkty.
Wreszcie G K S rzeczywiście zaczyna grać na miarę oczekiwań kibiców.
Porażka nie wpłynęła na samopoczucie trenera gości, który myślami był już zupełnie gdzie indziej.
I ta przegrana nie zepsuje humoru przed wyjazdem do Niemiec na urodziny Franza Beckenbauera.
No wie pani, mecz się skończył, gramy dalej, następny mecz przed nami. Także wie pani, czas i życie pokaże wszystko.
I choć do Katowic wciąż starano się ściągać piłkarzy z nazwiskiem,
Trener Lenczyk w wypowiedziach przedmeczowych mówił, że jeżeli pan będzie w dobrej formie, to widzi pana w składzie. W jakiej jest pan obecnie formie?
Obecnie nie jestem w żadnej formie, bo dwa i pół miesiąca nie, nie trenowałem.
to z roku na rok było już tylko gorzej.
Prezes Dziurowicz tym wszystkim nadzorował.
E, później odszedł do, do Polskiego Związku Piłki Nożnej, już miał mniejsze możliwości niż kiedyś. Kiedyś byli sponsorzy, którzy na ten klub włożyli, później to się skończyło.
Dziś w Katowicach mają bardziej przyziemne marzenia niż wyeliminowanie Bordeaux. Po dwunastu latach przerwy chcieliby znów zagrać w Ekstraklasie.